Oficjalnie wymarzony kaczkomat dla kaczek, łabędzi i wszystkich pozostałych ptaszków, które znajdują się na bolesławieckiej łajbie. I zapraszamy do prawidłowego karmienia przede wszystkim. Nie karmimy chlebkiem, karmimy odpowiednią karmą, która jest właśnie dedykowana dla naszych tutaj, które tutaj już czekają w kolejce, łabądki bolesławieckie. A przede wszystkim dziękujemy prezydentowi, tu pani wychowawczyni, byłej klasie 7B, dobrze pamiętam?
Obecnie 8B, bardzo dobrze pan pamięta, panie Mieczysławie.
Obecnie tak, także tu pani z MZGM-u, no i wszystkim, no, których nie wymieniłem, także dziękujemy w imieniu tych ptaków, tych zwierzaczków, które w tej chwili będziemy prawidłowo już karmić. Zakaz karmienia chlebem.
Pan Mieczysław pięknie podziękował nam wszystkim, a ja uważam, że to my powinniśmy podziękować panu Mieczysławowi, ponieważ my jesteśmy bolesławianami, a pan Mieczysław przyjeżdża spoza Bolesławca i tak pięknie daje przykład wrażliwości dla zwierząt, zajmuje się naszymi ptakami. No, zwierzęta, flora, fauna jest nasza wspólna, ale serce okazywane tym zwierzętom przez pana Mieczysława jest przeogromne i tyle pracy, ile pan Mieczysław włożył, tyle zachodu, tyle zabiegów wieloletnich, żeby ten kaczkomat tu się pojawił, to jest wielka zasługa i pana Mieczysława, pana prezydenta, pana Piotra Romana, który wspaniale przyjął nas w ratuszu, klasę, przeprowadził lekcję proekologiczną, jak w szkole. Dzieci były zachwycone, dużo dowiedziały się o działaniach ekologicznych prowadzonych na terenie Bolesławca i bardzo wielką życzliwością wykazał się, gdy przyszliśmy z prośbą o współpracę. Z wielką chęcią włączył się w tę akcję, więc tutaj podziękowania i dla pana Mieczysława, i dla pana prezydenta Piotra Romana. Dzieci są bardzo szczęśliwe, bo dzieci chyba szczególnie przeżywają los zwierząt, leży im on na sercu i to było dla nich wielkie przeżycie, wielka radość, że wszystko zakończyło się sukcesem. Mówię w ich imieniu, ale one też mają coś do powiedzenia. Olga i Lenka, proszę, tak jak chciałyście, jak prosiłyście w imieniu naszych uczniów Szkoły Podstawowej nr 4, podejdźcie i powiedzcie to, co chciałyście powiedzieć, bo wiem, że macie coś miłego do przekazania.
Uczniowie klasy 8B ze szkoły podstawowej nr 4 chcieliby bardzo podziękować panu za opiekę nad zwierzętami bolesławieckimi i za pomoc w zakupie.
Dziękuję bardzo. Przekażę panu prezydentowi, jak wpadnie. Bardzo dziękuję.